Radio eR YouTube Channel.
Jedynka Polskiego Stronnictwa Ludowego w okręgu nr 1, czyli w okręgu lubelskim naszego województwa, na liście do Sejmiku profesor Marian Wesołowski, dzisiaj moim Państwa gościem. Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie, panie redaktor, witam radiosłuchaczy Radia eR.
Znany Państwu zapewne również z funkcji wieloletniej, funkcji rektora Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie. Tak przed wejściem na antenę trochę o tych kwestiach uczelnianych sobie porozmawialiśmy. W tej rozmowie jednak głównie kwestie samorządu i zbliżających się wyborów. Trwa kampania. Bardzo pana angażuje ta kampania i włączenie się w wybory, czy jednak ciągle ta uczelnia dominuje?
Zdecydowanie uczelnia. Staram się w chwilach wolnych tylko zajmować się kampanią, szczególnie w weekendy, ale tak prawdę mówiąc, to jeszcze nie zabrałem się za tą pracę.
Czyli wszystko przed.
Wszystko przed. Myślę, że no, skoro zaproponowano mi, bym kandydował do sejmiku, bo to PolskieStronnictwoLudowe zwróciło się do mnie z prośbą, żeby wystartować w tym właśnie okręgu. Wyraziłem zgodę. Myślę, że główną przesłanką z takiego stanowiska stronnictwa było moje wieloletnie doświadczenie w kierowaniu jednym z największych uczelni na Lubelszczyźnie, jaką jest UniwersytetPrzyrodniczy. Wcześniej byłem rektorem także Akademii Rolniczej. Mam doświadczenie w pracy sejmowej, bo byłem również w Sejmie.
Też właśnie. 2004-2005 rok.
Tak. No i to chyba są to przesłanki, które zdecydowały. No oprócz tego, że zajmuję się, jak wiadomo, nauką od blisko 50 lat. Blisko 50 lat jestem również związany z miastem, z Lublinem, a pochodzę ze wsi. Urodziłem się w powiecie Opole Lubelskie, gmina Łaziska, gmina Nadwiślańska, która doświadczyła kataklizmu, jakim było wylew Wisły w 2010 roku. Tam mieszka moja rodzina, wiele przyjaciół, stąd znam problemy środowisk także lokalnych.
Chociaż nie z okręgu nadwiślańskiego pan kandyduje, a z okręgu lubelskiego, o którym mówi się, że dla PSL-u jest trudnym okręgiem.
Jest bardzo trudnym. Mówi się, że jest swoisty szklany sufit, który nie udało się jeszcze PSL-owi przebić.
Może się uda?
No, oby te słowa były prorocze, ale jak będzie, to zobaczymy. O tym zdecydują wyborcy. To jest ten suweren, którego wszyscy powinniśmy się, ocenie którego wszyscy powinniśmy się poddać i ja się też poddaję.
A według pana profesora powinien pan profesor znaleźć się w sejmiku? Wiemy, że były takie próby, wcześniej się nie udało. Długo, wiele lat poświęcił pan pracy właśnie naukowej i na uczelni. Dlaczego potrzeba Mariana Wesołowskiego w sejmiku?
I, panie redaktor, no ja bym odesłał do stanowiska władz stronnictwa, bo to oni, tak jak powiedziałem, ja wyraziłem zgodę na kandydowanie. Natomiast zwrócono się do mnie z prośbą, czy zechcę kandydować z list Polskiego Stronnictwa Ludowego. Ponieważ należę do tej partii, więc wyraziłem zgodę. Byłem zresztą w Sejmie reprezentantem stronnictwa. Natomiast sam jako taki nie zabiegałem o to, żeby tam dostać się na list, jeszcze tym bardziej na pozycję numer 1. W swoim czasie, gdy kandydowałem do Sejmu, miałem pozycję na 30 osób, 26 i dostałem się także to, tylko że z innego okręgu.
Proszę mi powiedzieć, tak czy inaczej kandyduje pan, został przez partię w jakimś tam sensie jednak doceniony. No i zakładamy, że przebije pan ten szklany sufit i dostanie się do sejmiku. No to jakie kwestie będą pana zajmowały?
Przede wszystkim to, czym do tej pory się zajmuję, a więc umiejętność tworzenia miejsc nauki, ale także miejsc pracy, umiejętność współpracy z biznesem, bowiem nasza uczelnia realizuje projekty z podmiotami gospodarczymi. Sam jestem członkiem takiego jednego dużego projektu związane z wydobywaniem surowców z kopalni lubelskich. A więc znam ponadto dobrze politykę gospodarstw, które funkcjonują, gospodarstw rolnych, znam problemy ekologii. Myślę, że to jest bardzo ważny zakres działań i temu będę głównie się poświęcał. Oprócz tego bliskie jest mi kształtowanie właściwych stosunków międzyludzkich naszej uczelni, dużej, zatrudniającej 1800 pracowników. Nie ma problemów międzyludzkich, nazwijmy to tak eufemistycznie. Te problemy są dostrzegane i rozstrzygane jak gdyby na pniu, bowiem w moim stylu pracy jest to, że wsłuchuję się w to, co mówią tak zwane doły. Często spotykam się z pracownikami uczelni z różnych okazji. Ostatnie takie spotkanie odbyło się we wtorek.
Wtedy można poznać opinie pracowników i tak należy pracować także w sejmiku i w każdej innej, czy w Radzie Gminy. Trzeba przede wszystkim mieć dużą łączność z mieszkańcami danego regionu. Tak samo postępowałem, jak byłem w Sejmie, więc wtedy człowiek nie jest oderwany od tego, czym żyją ludzie, co ich nurtuje, jakie problemy nimi kierują, jakie zagadnienia. Bez tego człowiek się wyalienuje bardzo szybko i wydaje mu się, że osiągnął dużo, a w istocie nic nie osiągnął.
A skoro ta kampania przed panem profesorem, to będą takie spotkania chociażby przedwyborcze z mieszkańcami?
Nie planuję takich spotkań. Zresztą na łamach jednych z gazet wypowiedziałem się, że specjalnych kampanii nie będę organizował, na już, broń Boże, na terenie uczelni, bowiem uważam, że to jest niegodziwe, nie przystoi pracownikowi, żeby powiedzmy studentów swoich.
Nie będzie plakatów na korytarzach.
Nie będzie plakatów, żadnych plakatów. W Lublinie też myślę, że nie będzie, chyba że moje stronnictwo gdzieś tam wywiesi ze mną jakiś plakat, a ja sam nie planuję żadnych plakatów.
To dlaczego tak skromnie, że tak powiem, pan profesor podchodzi do tej kampanii?
No, wychodzę, może jestem tutaj trochę zarozumiały, ale 50 lat mieszkam w Lublinie.
Rozpoznawalny jest.
Tutaj zdobyłem wykształcenie, wszystkie moje awanse życiowe. Bardzo często zresztą widać to, co nasz uniwersytet robi, jak rosną pięknie jego obiekty przy ulicy Głębokiej, przy ulicy Akademickiej. Często mam telefony od mieszkańców, od przyjaciół i nie tylko, którzy podziwiają to, co się robi. To jest chyba dowód namacalny tego, że grosz społeczny, jaki uczelnia otrzymuje, potrafimy skutecznie zagospodarować i dzięki temu wzbogaca się nasza lokalna społeczność, społeczność uniwersytecka, ale także pięknieje Lublin, pięknieje nasz region Lubelszczyzna. To musi być dostrzegalne i chyba to no jakoś tam decyduje o tym, że mnie wytypowano.
Sejmik i że profesor Marian Wesołowski, jak rozumiem, jest rozpoznawalny, nie potrzebuje dodatkowych elementów wskazujących na rozpoznanie.
No, śmieszy mnie niekiedy, jak niektórzy zabiegają, latają z kartkami, zwłaszcza w dużych skupiskach i namawiają. To trzeba po prostu Być właśnie na tyle mieć doświadczenia, ażeby ludzie dostrzegli, że ten właśnie człowiek może coś w samorządzie zrobić, że to właśnie on powinien tam się znaleźć i współdecydować o rozdziale funduszy, o właściwym ukierunkowaniu tych funduszy, o właśnie kształtowaniu gospodarki, strategii rozwoju miasta, regionu i tego wszystkiego. Jest to bardzo ważne, bowiem jak wiemy, otrzymujemy olbrzymie pieniądze z Unii Europejskiej, ale także z własnych inicjatyw gospodarujemy i te pieniądze muszą być bardzo dobrze ulokowane, zagospodarowane. W innym przypadku nie będą one czynnikiem postępu, a będą jedynie stabilizować zastaną sytuacji.
A obecnie ta polityka regionalna w pana ocenie jak jest prowadzona? No wiemy, że PSL tak naprawdę rządzi.
Rządzi, tak, jest marszałek pan Krzysztof Hetman, w tej chwili europoseł, mieszkańcy zaufali mu i tak de facto, prawdę mówiąc, to dzięki tandemowi bardzo dobremu prezydent Krzysztof Żuk, marszałek województwa Krzysztof Hetman, a obecnie Sławomir Sosnowski, widzimy, jak dynamicznie rozwija się Lubelszczyzna. Ja pochodzę z powiatu Opole Lubelskie. Widzę, jak rośnie inwestycja, budowa mostów w Kamieniu na Wiśle, jak pięknie wyglądają drogi, zresztą Lublin jak pięknie wygląda. Jest to niewątpliwie trasa S17 cała. Jest to niewątpliwie zasługą także Polskiego Stronnictwa Ludowego i czy komuś się to podoba, czy nie, to ten właśnie zarządzanie województwem w obecnym czasie jest w moim przekonaniu zupełnie dobre, co nie znaczy, że nie należałoby dążyć do tego, żeby było jeszcze lepiej. Ale zawsze musimy pamiętać, że my tylko możemy zrobić pewną część zadań. Natomiast ci, którzy przyjdą, powinni kontynuować i rozwijać po to, żeby było jeszcze lepiej. To słynne powiedzenie, że zawsze w działaniu syn powinien być lepszy od ojca, bo wtedy jest dopiero postęp. Jeżeli jest odwrotnie, no to nie będzie postępu.
Czyli uczeń musi prześcigać mistrza, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak. To się bardzo sprawdza w działalności naukowej. Dlatego w nauce tworzą się te zespoły mistrz-uczeń, profesor, magister, adiunkt. Tworzą się zespoły, które opracowują ważne zagadnienia, rozstrzygają w wielu sprawach. Dzięki temu ten młodszy najpierw uczy się, jest adeptem nauki, ale potem bierze od swojego szefa już to nazwijmy buławę samodzielnego pracownika naukowego. Sam tworzy kolektywy badawcze, rozwija je i coraz bardziej to się rozwija.
W tej rozmowie chciałabym zwrócić jeszcze na kilka kwestii. Sejmik odpowiada m.in. za funkcjonowanie podległych zarządowi województwa szpitalom. Jak ocenia pan profesor tutaj kwestię dofinansowania szpitali podległych Urzędowi Marszałkowskiemu? To jedna kwestia, również jednostek kulturalnych. Niektórzy mówią, że są jednak zaniedbane. No i kwestia też bliska z racji pracy w Uniwersytecie Przyrodniczym, współpraca samorządów z uczelniami.
Znaczy, rozpocząłbym może od tej ostatniej kwestii. Wchodzimy do różnych ciał kolegialnych tworzonych przez władze sejmiku. Zawsze jesteśmy aktywni i odpowiadamy na różnego rodzaju inicjatywy, jakie się zawiązują. W tym włączamy się w realizację strategii rozwoju województwa opracowaną właśnie w sejmiku. To jest odpowiedź na to ostatnie zagadnienie, także bardzo do tego przywiązujemy dużą wagę. Korzyść jest tu obopólna. Zarówno władze sejmiku, a ściślej ogół mieszkańców Lubelszczyzny mają projekty bardziej odpowiadające potrzebom regionu. Tam wchodzą nasi nauczyciele, często wykonują różnego rodzaju prace eksperckie, a z drugiej strony uczelnia może się rozwijać, bowiem uczelnia jest bytem, który musi koegzystować z różnymi podmiotami, w tym niezwykle ważna to jest współpraca z władzami tutaj regionu Lubelszczyzny, ale także z władzami władz ministerialnych, jak choćby Ministerstwo Rozwoju Infrastruktury, Ministerstwo Rolnictwa i Wsi. Więc to są te zagadnienia, że tutaj te związki muszą być się nawzajem zazębiać i obopólne. Gdy zaś chodzi o te dwa pierwsze zagadnienia, więc rozwój działalności kulturalnej i szpitali, no to jest sprawy od dawna są niedoinwestowane. Z tego, co ja mogę mówić tylko na podstawie, powiedzmy, rozmów z moim kolegą, rektorem Uniwersytetu Medycznego, że ciągle utyskuje, że no, te potrzeby są bardzo duże. Wchodzą, wychodzą na różne inicjatywy, tworzą, między innymi teraz z Uniwersytetem Marii Curie Skłodowskiej powstaje potężny obiekt badawczy przy ulicy Głębokiej, gdzie między innymi Uniwersytet Medyczny będzie miał swoją aparaturę, której nie mógłby zainstalować na Chodźki czy na ulicy Jaczewskiego, a tutaj będzie. No więc te problemy starają się także na własną rękę rozwiązywać, ale jak oglądamy i słyszymy media, no to ciągle są różnego rodzaju protesty, chociażby słynne kolejki do szpitali i tak dalej.
Pieniądze swoją drogą, myślę, że tu w sferze organizacyjnej należałoby też dużo zmienić, ale ja się na tym po prostu nie znam, tylko mogę postrzegać to tak jako obywatel. Gdy zaś chodzi o sprawy kulturalne, dużo się robi, choćby to, że po 40 latach zaniechania, pamiętam, przyszedłem na studia do Lublina w 1966 roku, rozpoczęła się budowa teatru.
W budowie.
Dopiero w budowie. I tak było ciągle w budowie. Dopiero teraz uległo to zdecydowanie przyspieszeniu i teatr no, niebawem będzie otwierał swoje podwoje. Filharmonia i tak dalej. Więc tutaj to, co się dzieje na Starym Mieście, wszystkie tamte inwestycje służą rozwojowi kultury, ale to ciągle, ciągle, no Lublin jest trochę miastem peryferyjnym i trudniej mu tutaj, no nie ma tak wielu podmiotów, tak jak powiedzmy Wrocław, Warszawa, Kraków, rangi europejskiej, kulturalnych. Stąd też musimy to tutaj tworzyć. Na pewno między innymi także uniwersytety się w to włączają i wspólnie rzecz zrozumiała, że będziemy dążyć do tego, żeby nasze miasto piękniało i było coraz bardziej samowystarczalne, także w zaspokajaniu potrzeb kulturalnych.
A takie Centrum Spotkania Kultur właśnie jest nam potrzebne, bo moglibyśmy zmodernizować filharmonię, teatr muzyczny,
Dokładnie tak. Jest potrzebne. Wtedy przy takim centrum z reguły powstają obiekty wielokubatorowe, które właśnie służą nie tylko powiedzmy koncertom, różnym imprezom, ale dla wszystkich mieszkańców. Także powinno to się rozwijać. Władze sejmiku przykładają, z tego co wiem, dużo wagę, bo widać, że te inwestycje się kulturalne rozwijają, ale to zawsze powinno być priorytetem. Tak nas będą oceniać, jaki mamy stosunek do bibliotek, do uczelni wyższych, do zabytków, sztuki sakralnej i tak dalej. Jeżeli to będzie nam będzie mieć na uwadze, to na pewno jest to dobry prognostyk, że te pieniądze zostaną ulokowane we właściwym miejscu.
A właściwie mówiła jedynka Polskiego Stronnictwa Ludowego w okręgu nr 1 naszego województwa na liście do Sejmiku, czyli w okręgu lubelskim, jednocześnie rektor Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie, profesor Marian Wesołowski. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Aby subskrybować nasz kanał, kliknij ikonkę, która pojawiła się na ekranie.